Po wielu rozmowach burmistrza Grzegorza Grzegorzewicza z władzami P K P na temat tej inwestycji spółka P K P S A w ostatnim dniu stycznia ogłosiła wyniki przetargu na przebudowę dworca kolejowego w Jaworzynie Śląskiej. Remont dworca obejmować będzie całość budynku wraz z częścią pasażerską oraz część, która zostanie wykorzystana przez instytucje samorządowe. Kompleksowo zostanie zagospodarowany także teren przydworcowy z chodnikami oraz parkingiem.
W ramach tego zadania zostanie całkowicie przebudowana poczekalnia, zostanie zrealizowana nowa elewacja dworca, wymiana stropów, posadzki. Wokół dworca zostanie przygotowany nowy parking, parking, ale także ciągi piesze, mała architektura wokół dworca. Będzie też bardzo rozwinięty system monitoringu, zarówno tutaj na część poczekalni, jak i na część wokół dworca.
Nowością na dworcu będzie winda, za pomocą której dostaniemy się z poziomu tunelu do holu, w którym będzie zlokalizowana poczekalnia dworca. Wygląda na to, że będzie to dworzec z prawdziwego zdarzenia.
Mi się wydaje, że dobrze, chociaż będą mieli ludzie takie, <laughs> będą mieli lepsze wa- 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 warunki. Będzie ubikacja, czy można będzie, można byłoby nawet usiąść, czy jakaś może jakaś i kawiarnia powstanie, albo coś nawet, coś kupić sobie. Tak jeżdżąc po innych stacjach, na przykład ostatnio byłam w Świdnicy, to pięknie. Usiąść to nawet nie chciałby człowiek nawet wstać i iść, tylko by siedział.
Choć niektórzy przyjezdni mają wątpliwości co do tego przedsięwzięcia.
Te dworce wszystkie remontują i stoją puste później. Przykład dworca w Gdyni, we Wrocławiu, no dużo tych dworców jest wyremontowanych, które były wyremontowane przed euro i do tej pory stoją puste, niezagospodarowane i moje zdanie jest takie, że pieniądze idą na, na marne. Mhm. Nie mają pomysłu na zagospodarowanie takich dworców, jak na przykład dworzec Miasto Wałbrzych, tak samo pusty stoi. Jedynie co otworzyli Lombard.
I wydaje się, że gmina Jaworzyna Śląska w tym przypadku pomyślała o tym o wiele wcześniej.
W przeciwieństwie do innych inwestycji nam na pewno nie grozi tutaj w Jaworzynie to, że pomieszczenia wyremontowane po dworcu pozostaną puste. Już w tej chwili dzięki bardzo dobrej współpracy między gminą a P K P doszliśmy do porozumienia i część dworca, część pomieszczeń dworca będziemy wykorzystywać dla jednostek samorządowych, a mianowicie tutaj znajdzie nową siedzibę podstacja pogotowia ratunkowego oraz zostanie przeniesiona także opieka społeczna. Oprócz tych pomieszczeń wykorzystanych przez instytucje samorządowe, wiem także, że będzie część pomieszczeń wykorzystanych komercyjnie i już na te miejsca też już są tutaj chętni.
Przebudowa dworca w Jaworzynie Śląskiej będzie finansowana ze środków własnych P K P S A i budżetowych, a koszt to prawie sześć milionów złotych.